Now it's time to bring, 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 bring in the master.
Cześć, ja jestem Rock, a to jest pierwszy odcinek z gry Medal of Honor Warfighter. Dzisiaj zaczynamy nową serię, kampanię z tej gry, a więc od razu zaczynamy. Jeden gracz rozpocznij nową kampanię. Niezamierzone konsekwencje, jeden odcinek na jedną misję. Preacher osiem tygodni wcześniej. Grupa bojowa Mako Preacher. Ja jestem tym z lewej strony, chyba jak dobrze pamiętam, nie wiem. Ale raczej tak. Trzeba tego gostka załatwić. A więc R jeden strzał, ok.
Voodoo, jesteśmy na brzegu, kierujemy się do celu. Czekajcie w punkcie ewakuacyjnym.
Cel zmierza w waszą stronę.
Proste. Wchodzimy i wychodzimy. Nikt się nigdy nie dowie, że tu byliśmy. Naszych tu nie ma. Załatw go. Nasza ciężarówka. Nie strzelaj do wartownika, bo z operacji nici. Podłóż tylko ładunek. Trzymam tyły.
من بدري. هذا منيح عشان الرجال الجون بيمشوا بطيئة، بس هم عم بتوقعوك.
A więc podkładamy ładunek.
قدموا على الرصيف والمينا وانتظروا التعليمات. بدت المهمة. عامل جيد يا اخوي. نحن عندنا قضية كبيرة أكثر مما تتخيلوا. حظ سعيد.
Preacher, wartownik ma broń. Zabij go.
Już się robi.
Za wolno.
A ja nie trafiłem go.
Teraz, Preacher.
No i ognia. Wow, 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 wow.
Co jest?
No co tu się dzieje? O Jezu, jeszcze dźwig na mnie spada.
Padnij!
Na szczęście nic się nie stało.
Naprzód już!
Trzeba naprzód biec ile wlezie. Dobra, załatwieni. Lecimy dalej. I następny. Trzeba się chować. Gdzie się tylko da.
Preacher, przed kontener! Naprzód, Preacher! Już, to jedyna droga! To prywatna maszyna! Ognia!
Jeszcze śmigłowiec do tego.
W lewo, w stronę wody! Śmigłowiec, Preacher! W dół po schodach, tempo! Preacher, zestrzel śmigłowiec!
Trzeba go zestrzelić. Tylko najpierw trzeba go trafić. Znowu nie trafiłem. Znaczy po raz pierwszy, ale... Ale ciężko jest mu trafiać do takich... O, teraz się udało.
Nie kiepsko, Preacher. Dobra robota!
Dobra, załatwiony.
Nie oglądam się.
Electronic Arts przedstawia gra Danger Close. Medal of Honor Warfighter.
Dobrze to znam. Składasz milion obietnic, robisz Berli nadzieję, a jak zaczynamy planować, odbierasz w drugim pokoju telefon i znikasz.
To nie tak. Lena. Cholera.
Czemu się rozłączyłaś?
Jadę autem. Był tunel.
Prowadzisz i rozmawiasz. Ona jest w wozie?
Nie prowadzę.
To kto prowadzi?
Ojciec, następne pytanie.
Przepraszam.
Tak, tak. Jak zawsze.
Nie chcę wojny.
Ty dla niej żyjesz.
Mother to Dusty, co to za cyrk z tą waszą operacją?
Diabli wiedzą. Normalna pirotechnika. Ani się obejrzeliśmy, a z nieba zaczęły spadać kontenery i zaatakował nas śmigłowiec. I nie była to raczej straż portowa.
No racja, w eterze zrobił się szum od Manili po Afrykę Wschodnią. Wkurzyliście kogoś tym pokazem fajerwerków.
Wiadomo kogo?
Lista jest długa, brachu. Może zrobicie przysługę chłopakom z O G A i pokręcicie się po porcie, żeby ją trochę skrócić.
To nie leży w naszej kompetencji, Dusty. Góra musiałaby coś takiego przyklepać.
Załatwione.
No jasne. Jakieś wieści od miejscowych źródeł?
Mieliśmy jednego gościa, Kryptonim Argyros, Półwysep Arabski, głęboka konspiracja.
Mieliście, tak?
Ta, od wielu miesięcy się nie odzywa i to nas martwi. Może nie żyje, może zmienił stronę. Facet może być wszędzie.
A więc kolejna misja Argyros. My się widzimy z nią w drugim odcinku. Serdecznie zapraszam i się z wami żegnam. Cześć!